Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Roki, to jest kolejny odcinek z Heroes osiem z kampanii. Oczywiście kontynuujemy naszą ekspansję na północnym terytorium Imperium. No i tak, no ostatnio mieliśmy oczywiście dialog z tym Amilkarem, czegoś tak, i no i na razie nas nie zaatakował i tak mamy jakby cel pokonać go. No i tak, nie wiem, czy opłaca się teraz lecieć na miasto, czy po prostu polo- popolować na tych bohaterów najpierw i później dopiero się zająć miastem. Chyba tak zrobię, bo nie wiem, co tu jeszcze się kryje przede mną. Tak dla ciekawości samej w sumie. Dobra, to i tak posiłki były, więc nie trzeba się martwić. Chyba tutaj liczy posiłki, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, no tego by się przydało ścisnąć. Tutaj być może by się przyłączyły, fajnie było. E, Skonnica, spoko, można opactwo kupić jeszcze przed końcem tygodnia nowego. Okej, sam mnie zaatakował, nawet lepiej. Nawet lepiej, powiem. E, nie, może tak bardziej. Coś w ten deseń. Dobra. Niech tak będzie. Naprzód, żeby to szybciej jakoś potrwało. Czy to się opłaca? Może nie. Najpierw wystawimy kaw- kawalencjera, który powinien nam tutaj ładnie poczyścić. Dobra, leć. Dodatkowy ruch, więc tutaj jeszcze ściśnij. Mm, arbitra nie będziemy ciągnąć, bo jest za wolny jak na razie. Więc spróbujemy zrobić tak. I dobitka na tego. No, jeden został, więc nie powinno być żadnych problemów. Dokładnie. Ściśnięty. I jakieś artefakty. Nie są jakieś super, więc nie będziemy ich brali. Zakładać znowu. E, do maszerowania, jeśli jesteś imperatorem. O, <laughs> perfekcyjny. Perfekcyjnie. Ja jestem prawie tym imperatorem, więc mogę sobie pochodzić. Perfekcyjnie. Dobra, nie musiałem powtarzać. Nawet nie chciało mi się powtarzać tego. Tak szczerze. Nie wiem, co jest u góry, więc dobra, podbijmy sobie już to. Będziemy mieli spokój przynajmniej z tymi latającymi jednostkami jego. A i tak mamy cel chyba, żeby podbić tą bramę Ronan czy jakoś tak, więc no, wiecie sami. E, Okej, rozbudujmy sobie w takim razie wszystko po kolei. Czyż on się nawet nie rusza, dobra, zostawmy go. Mniejsza o to. Dam mu trochę żyć, przygotuje się, może być jakaś ciekawsza walka na koniec. Jeżeli on nie ma się zamiaru ruszać, to niech sobie tak stoi. Dobra, umocnienia numer trzy, chociaż może to. Siedlisko aniołów. Złote smoki jakieś. Przyłączą się, oj, to dużo nawet, trzeba coś skądś wziąć te surowce wszystkie. Dobra, być może się uda. Yy, w takim razie, co my potrzebujemy? Tutaj nie ma targowiska, a to jest błąd. Weźmy targowisko, będziemy mieli lepszy, przy, lepszy przyrost surowców, właściwie lepszy kurs. Dobra, i musimy mieć tak, no, mamy tę cholerę tego rtęci, właściwie tych srebra gwiezdnego, więc no spokojnie powinniśmy sobie dać radę z przehandlowaniem tego.
Jeżeli my dostaniemy dziesięć smoków dodatkowo, to naprawdę będziemy już no, <laughs> trochę overpowered. Dobra, no dobra, jeszcze nic, niczego nie boję w takim razie. Tu sobie odblokujmy pieczęć. Sobie pochodźmy jeszcze. Nie chcę ich, każdy mi odejść, nie będę się z nimi bił specjalnie o to. I tak mam maksymalny level, więc po co mi to? Tu jest jakiś szata pobudzenia, a, <laughs> fajnie się nazywa. Eee, trwanie pozytywnych zaklęć, okej. Okay. Zaatakujmy sobie. Co nam po tytanach? Sprawdzimy, jak, jaką moc mają nasze smoki przy okazji, bo i tak nie będę tego teraz od razu kończył i szedł wykonać tego misję jakby, bo odcinek będzie się skończył po pięciu minutach, raczej byście nie chcieli. Więc chciałbym jeszcze potestować sobie tutaj nasze umiejętności tej armii. E, utrzymaj pozycję, może leć. Dobra, próbuj. Uuu, jeden, nieładnie. Mocno, mocno uderzył, mocno, nie powiem. Trzy w dół, powskrzesza się. Dobra, tego wyczyścimy. Archaniele, wskrześ tego smoka. Chociaż no dobra, w smoka. I tak mamy chyba dodatkowe jednostki, jak mi się wydaje, za wsparcie. Więc w sumie i tak nie będziemy chyba nic tracić. Przynajmniej na to by wychodziło. No i do, dobij go, dobra. Pięknie. No normalnie mam chyba czternaście smoków dokładnie, więc... Tyle, dobra, pozbieramy sobie surowce, się hajs. Dobra, szata pobudzenia i lecimy sobie w dalszą drogę. Może damy tam po prostu Anastazję, żeby ona sobie popływała. W sumie czemu nie? Umocnienia poziom kolejny. Niech będzie. Mhm. Eksploruj sobie. Zobaczymy, co oni mają tutaj. Dużo duchów, ja nie chcę mi się walczyć o kamieniołom. Nie wiem, poulepszę już, już się zaczyna ulepszać. Dobra. Jeden rudy, też nie jest jakoś kuszące. Trywialne przy, przy, przyłączą się za darmo, mówicie. Anastazję bym potrzebował tam. Chyba poczekam na nią po prostu. Gdyż no ona przejmie tą armię, której ja nie będę mógł jakby przyjąć do siebie, bo nie będę miał miejsca. I w tym taka Anastazja może się przydać aktualnie. Dobra. Nam się nie śpieszy jakoś zbytnio. No spokojnie, można sobie pozwolić. Takie tracenie tur. Przynajmniej mam nadzieję, że można. Nie, nie, nie pominam jakiegoś ważnego elementu. Dobra, przyłącz ich. Eee, zapłać. dwadzieścia tysięcy, myślę, że zawsze spoko. No i pięćset tych. I dodatkowe jednostki wilkory. Wow, wow, wow. Wyspa, nawet dużo ich jest, nawet bardzo dużo.
Weźmy w takim razie. Oddalmy się. Anastazja by wzięła i gryfy kupiła tutaj. O, fragment miecza, dobra. To lecimy na statek w takim razie przed końcem jeszcze. Chcę ten miecz uzbierać, bo on się przenosi do kolejnej kampanii, więc sami rozumiecie. Mhm. Rozbij się tutaj szybko. Ty za to chodź i kup te gryfy. sto pięćdziesiąt gryfów. Myślę, że nawet fajna ilość. Nawet bardzo. Dobra. Tutaj arbitrów, albo nie. Dajmy tych. Tam już arbitrzy byli, a już tak mam ich dosyć sporo, a poza tym tak mam, oni są lekko za wolni jak dla mnie. W tym stadium. Ty się rozbij, przyjmij ten fragment miecza i czy możesz go złożyć? To jest pytanie, czy jest więcej tych fragmentów? Nie mogę tak jakoś złożyć coś. Ciekawe, ile muszę mieć tych fragmentów. Mhm. Pozostaje przez całą kampanię, bo to na końcu się jakby zbiera jakieś, nie wiem, coś, jakaś walka będzie albo coś, nie wiem. Nie mam pojęcia zbytnio. Dobra. Kolejne jednostki. Poulepszamy sobie. Leć płyń dalej. Co tu się kryje? Sprawdźmy. Tam jest jakieś zejście. I ciekawi mnie dosyć. O, opactwo jakieś ulepszymy. Dobra. Aha, dobra, tu są statystyki, tu by się przydało zejść w takim razie. Poza tym i tak musimy tu zejść. O Jezu, gdzieś sto tysięcy? Nie, nie chcę. Przynajmniej dobrze się poddali, uciekli. O tyle dobrze. Nie chciałbym się z tym bić. E, tutaj za to. Mm, nie mamy kamieni? Serio? Mamy niby przyrost. Osa, weź sobie ulepszone surowce. Mm, nie, myślę, że one się przełączą, ale niestety tak nie jest. Miałem jakąś nadzieję lekką. Dobra, tutaj nic nie dostanę. Sprawdźmy jeszcze tutaj, co się dzieje. Kup oczywiście kolejne ulepszenie. Gildia. I tak nie opłaca się nic kupować tam, no ale jakąś stajnię. Zawsze się przydaje, jak się odwiedza miasto. Co to w ogóle jest? Ciekawe, mam to w misjach w ogóle? Polowanie na jelenie, zapasy z bykiem. Nie ma. Ciekawe, droga zablokowana. Może tu się coś odblokuje kiedyś. Raczej na pewno.
Pójdźmy w tę stronę. I co tu się kryje w podziemiach naszych? Musimy sprawdzić to dokładnie. Mhm. Okej, jakieś tutaj pola. Tu jest trochę tych... Jednak... O, muszę z nim walczyć, niestety. Dobra, myślę, że jakoś szybko powinniśmy ich wyczyścić jakimiś łucznikami, czy czymkolwiek innym, albo po prostu pójść na samobójczą akcję i aniołem się wskrzesić. Też jest jakiś plan. Dobra. Poczekamy, cała bateria w nich leci teraz. Mhm. O, idealnie, powiem wam. dwadzieścia siedem jak walnie. O, jeszcze z szczęściem kolejnym. O, idealnie, dobra. Już teraz nam nie, nie groźni są zbytnio. Przejmiemy kontrę może trzydzieści, ale to można się bić jak trzydzieści tylko bierzemy. A teraz za to możemy sobie już ubić go do końca. Naprawdę przyjemnie. Dokładnie. O, smok nawet nie doleci, więc trudno. Chociaż, dobra. Poczekamy. Ja sobie wskrzeszę jego. Zaatakuję tego i koniec, dziękuję. Kryjówka złodziei. I tak już mam wszystko odkryte chyba. To jest kolejny fragment miecza, więc może to jest, nie wiem, pięć ich jest, a może więcej, kto to wie, zobaczymy zaraz, co się stanie, jak wejdziemy na to. No tu już nic nie kupię, bo wszystko mam. Czyli to nie jest chyba ostatni fragment miecza. No to by wyglądało. Ciekawe ile ich jest. Bo jakby to gdzieś pisało w misjach albo coś, to było lepiej. Ale niestety nie piszę. Eee, co teraz to... Okej, w sumie cokolwiek. I tak muszę wszystko wybudować. Dobra, kolejne przejścia. I tu jest jakieś wyjście na powierzchnię, ciekawe. Ale zanim tam pójdziemy, ja bym sobie poszedł jeszcze gdzieś indziej. Dobra. Tu jest wyjście, to, to wiemy akurat. Okej. Gdzie to chociaż wychodzi? Zobaczmy. Przy zamku, z drugiej strony, okej. Jeszcze ogarnijmy sobie drugą stronę. Tutaj w ogóle jaki artefakt był? Czy aby to nie jest miecz? Nie, to nie jest miecz, okej. Mhm. Surowce, surowce, zawsze spoko mieć. Dobra, zbieraj to. To też. I gdzie wyjdziemy? Tutaj przy bramie już. Ciekawie, dobra. Wracamy sobie w takim razie. O, nie, tutaj wchodziliśmy, dobra. To wracamy sobie do wejścia numer tego, właściwie wyjścia. Bo tu już chyba wszystko zwiedziliśmy, co trzeba było, tak naprawdę. Dokładnie. Jesteśmy. Jeszcze budyneczek jakiś.
Ty leć dalej. Dobra. Jakieś gildie magów. To Anastazja może sobie wrócić sobie do tego zamku. Wziąć sobie jakieś czary i tak dalej. Jeżeli nie ma. Nie wiem, czy ona przychodzi do kolejnej misji, czy też nie. To jest ciekawe. Dobra, dużo cienia stali. Tu jest to. Odkryjmy sobie jeszcze ten teren, bo chcę być pewny, że nie zostawiłem żadnego kawałka miecza nigdzie tutaj. I żadnych statystyk sensownych. Szkoleniowe to nie. Dobra, to jest kopalnia złota teoretycznie. Mm, tutaj mamy od-, odkryte statystyki. Czy jeszcze gdzieś zostały jakieś zajęte? To odkryte, tu też wzięte, więc jedyne co nam zostało, to obok wodospadu jeszcze coś może być, ale i tak sobie chciałbym tutaj pokonać to. Dobra, i tak to jest chyba wzięte. A nie, dobra, to są chyba te, które rzeczywiście tracimy. Więc szkoda, no szkoda. Myślałem, że to jest po prostu te, co ze wsparcia tracimy, no ale człowiek uczy się na błędach, tak? Będziemy wiedzieć na przyszłość przynajmniej. Jeden smok to też nie jest jakaś wielka tragedia. W szczególności mam taką armię, co nas nikt nie może w tej chwili pokonać. W żaden sposób istniejący. I tak, w sumie. Można sobie kupić tą armię całą. Aha, no prawie. Tutaj może być problem z kupieniem. No ale by się przydało również. Mhm, dobra. Ja bym to przehandlował na kasę. W większości przynajmniej. I teraz. Dokładnie. Sobie idź. Nie będziesz ulepszał, bo się i tak nie opłaca jak na razie, więc sobie zostań tutaj. Ty Iwanie, leć dalej. Są kolejni. Tutaj nic nie ma, nic nie ma, bo to jest tylko to, zasięg zwiadu. Ale to są dwa, dwie statystyki, chociaż tyle. A portal miasta jak kupię sobie, już niech będzie. I zacznę kupować może tutaj kolejne jednostki. Dobra, pokonaj. No to akurat nie pozwolę na takie tylko akurat straty, gdyż to są jeszcze nawet nie z tych e, zapasowych wojsk. Czyli na to trzeba będzie uważać. Dobra. Co by tu zrobić? Myślę, że jakieś, nie wiem, perfekcyjne strzały i tyle powinno wystarczyć na nich. Dobra. Próbuj. Jeden w dół. No niestety, no, ten kapłan jest jakoś dużo słabszy. A myślałem, że to tylko dlatego, że tu, że łucznik ma jednak wyprostowaną strzałę, a nie. Mi się przynajmniej wydaje. To jest pewnie chyba dobry powód. Racjonalny. Dobra. Ubij. Pięknie. Nie pójdę smokiem, nie opłaca się.
Też nie. Dowodzenie przywództwem można w sumie dać. Zawsze więcej obrażeń. Dobra, jest raz, jest dwa. On sobie gdzieś podejdzie. No i się skończy tak jak teraz. Czyli w grobie. Dobra, bierzmy kolejne statystyki. To jest kolejny garnizon, ale to się zajmiemy już po zdobyciu tego zamku. No i tak, kolejne magie. Kolejne archanioły. Dobra, szybka bitwa. Dobra, poświęcę już ich, nie chcę mi się walczyć z takimi słabymi armiami. No i okej, czy ja chcę jeszcze pod-, podbijać już, już ich, czy jeszcze poczekajcie wstrzymać? Sam w sumie nie wiem. Dobra, co roz-, rozwija-, rozwinięte na maksa jest. O tyle fajnie. Ty sobie tutaj nie masz wezwania jednostek, no niestety nie masz. Mm, więc może, Anastazjo, ty wyjdź sobie. I Iwan sobie wskoczy. Weźmie trochę jeszcze więcej tych jednostek, jakby coś jednak go zaskoczyło. Dobra, osiem tysięcy na turę, więc naprawdę fajny przyrost. Ja bym sobie tu wziął jeszcze łuczników dodatkowych i kogo jeszcze? Nie, chyba nikogo. Dobra, co to mi go dostarczy? Lećmy sobie na zamek już. Najwyższy czas w sumie ukończyć żywot tego nę-, nędznika, że tak powiem, dobra. Tak, nie wiem, tego i tego trochę. Anastazja, dogonisz go, czy ty, czy też nie? Dobra, próbuj może chociaż. No prawie. Więc weź od niej. E, oczywiście, tutaj trzydziestu. No i myślę, że mam taką armię. Przecież i tak mieliśmy armię, no ale teraz mamy jeszcze bardziej wykokszoną. Ciarana idziemy najpierw pocisnąć. Zobaczymy co, kim on jest w ogóle. Nie słyszałem o nim wcześniej i chyba nie usłyszę później również po tej bitwie. Dobra, niech on tak osłania, tak, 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 dobra, niech będzie. Myślę, że go w pierwszej turze powinniśmy kończyć. No i tak by było najlepiej. O, może tak, na przykład. No, myślę, że fajnie. Naprawdę przyjemnie się złożyło. Jeszcze raz. Dokładniej teraz. Dobra, jeden leży. Drugi leży. Niestety nie dojdę tutaj, a szkoda. Chociaż jednak. Dobra, futrzaka zniszczymy. Archanioł raz. I Archanioł drugi. No i czy uda się w jednej turze? Wątpię, ale prawie. Prawie wyszło.
No prawie, no naprawdę milimetry. Okej. No chyba, że z kontry dostanie, no to też może się zdarzyć w sumie. No i dokładnie, więc w jednej turze. Mają pełny zasięg, no to, na to czekałem właśnie. Mhm. Dobra. Teraz pomyśleć. Dodaje mi pełny zasięg. Eee, Płaszcz lata, okej, plus dwa do magii, jak będę miał to. Do, do sojuszniczych obrażeń bohatera. Tu mi daje plus jeden do obrażeń zadawanych przez sojusznicze stworzenia. O, to może być dużo, jak mam siedemset łuczników. Dobra, biorę to. Chociaż to też jest fajne, bo od bohateru, od, od, obrażeń od bohatera, może, obrażeń od poziomu bohatera. Też jest fajne, ale chyba, chyba i tak postanowię wybrać sobie ten sposób. Dobra. I atakujemy zamek. Rozpocznij. Nie będę szybkiej bitwy robił, bo to jednak jest taka jakby, nie wiem, fabularna, można powiedzieć. Wolę sobie to rozegrać samodzielnie. Też to długie na pewno nie będzie, jak sami się możecie domyślać. Naprzód. Dam radę wlecieć? Damy, ale nie wiem, czy to jest sens na razie. Na razie poczekamy sobie przed zamkiem po prostu. Dobra. No, wychodzą, więc idealnie. sto dwadzieścia siedem. Dobij go, jeżeli możesz. Pięknie. Teraz. Mm, nie wiem, na tych, na tych. Dawaj, na tych. Jeszcze raz. Dobra, on już prawie nie gra. Anioł sobie odleciał. I my teraz dokończ, dokończ tego. Pięknie. Jeszcze tego. I została nam tylko ta trójka z dolnej części zamku. Więc trzeba jakby ich jakoś tutaj wykończyć dosyć szybko. Dajmy przywództwo. Żeby dowodzenie za przykładem. Weź stań tak, żebyś nie blokował przypadkiem. I przy okazji tak. Dokładnie. Ty nic nie rób, bo nie wejdziesz. Ty możesz wlecieć i zakończyć tą, to oblężenie. Pięknie. No i mamy dwadzieścia tysięcy expa, trzydzieści gryfów i dziesięć arbitrów. Ej, tak zostawię ich chyba. Chociaż arbitrów sobie na pewno wezmę, ale gryfy zostawiam. Tak, chcę porzucić, dobra. Więc mamy naprawdę fajnie wyglądający zamek, który jest tylko na szesnastym poziomie, o dziwo. Kto o tym w ogóle pilnował? Naprawdę, żeby na szesnasty level. Dziwne jak dla mnie, naprawdę dziwne. Dobra, no niestety chyba nie mogę ich dać do karawany, chyba że mogę wysłać to jakby ręcznie. Sprawdźmy. Karawana nie mogę wysłać chyba ręcznie, a szkoda. E, chyba że wyślę tutaj Anastazję po prostu tam, jeżeli to będzie konieczne.
Dobra. Iwanie, masz coś do kupienia tutaj fajnego? No to wygląda, że nie. Jednostek też również tutaj nie ma, zbyt ciekawych. Możesz jedynie co zrobić, to nie wiem, Gildia Magów na pierwszy poziom, może jakieś, nie wiem, nowe czary, chociaż tak ma ich mało. Nie wiem, to daj może magię ognia. Zawsze coś nowego będzie miał na przyszłość. Tu mamy ten do, do zwiadu, więc nie chcę. Dobra, lećmy na garnizon kolejny. Szybka bitwa, nie chcę się z nim po, jakoś pojedynkować. Dobra, niech tak będzie. I tutaj został chyba to ten ostatni. Ciemności, okej. Łup, oczywiście, dwa tysiące, mało, myślę, że więcej. Anastazjo, biegnij. Nie ma po co chodzić nawet. Tartak jest. Schronienie również. No ja szukam tych części do miecza, no nie wiem, gdzie one są, to mnie trochę irytuje. Bo chciałbym jednak je dostać. Nie ukrywam, że nie. Dobra. Czyżby tu nic nie było w takim razie, tak? No całe podziemia raczej są zeksplorowane. Bo tutaj no nie popłynę sobie statkiem, więc one są całe czyste. Chyba nie zostawiłem tu żadnego artefaktu, tak mi się wydaje. Na to wygląda, że nie. Czy na mapie ogólnie zostawiłem? Żeby przypadkiem nie przepuścić tego. Może być cienko. To jest artefakt jeden, ale to jest jakieś sandały są, więc niepotrzebne mi. Mm, gdzieś tu jeszcze coś widzicie? Chyba że jestem po prostu ślepy. Na to mi wygląda, że raczej wszystkie wzięte. Przynajmniej większość, bo tu jest jeszcze ten Bakilow, jak się nie mylę, dokładnie. I tu jest jeszcze ten, ta tarcza, okej. Więc spoko, na to wygląda, że możemy już chyba ruszać na ostateczne oblężenia. Dobra. Tutaj w takim razie, nie wiem, cokolwiek. Iwanie. Nie masz chyba przyzwania jednostek, dokładnie nie masz. No, więc co nam pozostało? Zaatakować chyba. Dobra, bramę atakujemy. To jest Seamus? Nie, Amil Amilkar, okej, zacznij. Zobaczymy, czy podda się jednak, czy będzie walczył do końca. Mhm, na razie mówię wykonać jednak pierwszą akcję, no ale zobaczymy, jaką będzie wolał.
Nie pozwolę ci przejść, żonobójco. Jeśli mnie zaatakujesz, nie okażę ci miłosierdzia.
Nie tobie o tym decydować, Amilkarze. O wyniku tej bitwy rozstrzygną smoki, a ja wiem, że przynajmniej jeden z nich jest po mojej stronie.
Okej. On jest magiem, mówicie. Ty, no, no, nie jest groźny nawet.
Spoko. Z takim mogę się bić. Dobra, damy sobie tutaj naprzód. Chociaż tak nie, murów nie przejdziemy niestety. Chociaż czyżby. Ile ty masz ataku? Dwa, więc nie powinien być problemem żadnym. Wlatuj w takim razie. Pięknie. Nic nie rób, ty podbij. Tutaj ty aniele. Może tutaj będziesz miał farta jakiegoś? Dokładnie, będziesz miał. Więc pięknie. W dół oczywiście. No i co by powiedzieć, no koniec dla nich. Żywiołaka se przyzwał. Nie wiem czemu, a nawet dwóch, okej. Echo przywołania zwierzaka, on ma w ogóle jakąś umiejętność, fajnie. Ale obrażeń to on dużo na pewno nie ma, z tego co widzimy. Dobra, to w takim razie. Raz, dwa. Upokorzenie totalne. E, nie wiem, tego, tego dajmy. Jeszcze, no to nie wiem, dobij sobie też żywiołaki, żeby tutaj nie, nie panoszyły nam się. Jakoś zbytecznie. Okej. No i w takim razie. Niszcz tych. No i został nam ostatni z ostatnich. Archaniele, czyń honory. Pięknie. Amilkar pokonany. No, perfekcyjnie. pięćdziesiąt tysięcy expa, zapasy z bikiem. I co mają nam do powiedzenia?
Minąłem bramy księstwa Jelenia i ruszyłem w głąb ojczyzny księcia Szejmusa. Choć wiedziałem, że to ostateczne starcie będzie trudniejsze niż jakakolwiek inna kampania, po raz pierwszy szedłem do boju pewien, że jestem na właściwej ścieżce. Czy smoki tego chciały, czy nie, niewiele to dla mnie znaczyło. Wiedziałem, że muszę to zrobić, bo nikt inny nie zdoła.
Okej. Czyżby koniec? Oczywiście koniec. Okej. Skończyliśmy. Nie, ciekawi mnie, co było w tamtym miejscu otoczonym barierem. barierą. Muszę to chyba sprawdzić, po, nie wiem, poza odcinkiem albo save'em, po prostu cofnę się tu. No ale okej. Naprawdę przyjemna kampania, jak na razie. Fajne, fajne dużo podbijanie jest. Więc no liczę, że w kolejnej, ostatniej kampanii, już w tej misji zwieńczającej całą kampanię podstawki, będzie jakaś naprawdę ostra bitwa, taka co naprawdę nie da popalić, że to będzie jednak tak heroik, a nie jak tutaj te armie, co po prostu były śmieszne i te poziomy rozbudowy zamków naprawdę żałosne, jak na e, taki okres czasu, który minął, czyli cztery miesiące, jeden tydzień, trzy dni. No ale okej, mam nadzieję, że oczywiście e, dobrze prowadziłem tą kampanię, mimo niektórych faili na początku, ale jak na razie myślę, że dobrze idzie. Ciekawe, czy ta Anastazja, Anastazja w ogóle przejdzie do kolejnej misji, czy też nie, to mnie zastanawia. Dobra, sala rady. Czy nam coś powiedzą, czy nie? Czy po prostu będziemy musieli się pożegnać? Sprawdźmy to. Dobra. Czyżby? Nie, bez filmika, dobra. Czyli kolejna będzie kampania...
Pora raz na zawsze rozprawić się z Szejmusem. Jakieś ostatnie rady?
Okej.
Czyli to będzie sen o tym, co mogłoby się zdarzyć. Okej, czyli takie no w sumie kończąca właśnie misja, z kończącym tytułem. No ale tak. Mam nadzieję, że oczywiście ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie jakiś komentarz, ocenę, a my spotkamy się w kolejnej, ostatniej misji, w kolejnym odcinku. Na razie, hej!